Tak oto Państwo obejrzeliście dwa dokumenty Andrzeja Titkowa. Dziennik pisany pod wulkanem i już się nie lęka, już nie lękam się nic. Andrzej Titkow jest Państwa i moim gościem. Naszym gościem. Jeśli Państwo myślą, że ja się zgodzę na takie oklaski, Andrzej specjalnie tutaj dzisiaj przyjechał w ten deszcz. Andrzej Titkow. <laughs> Wspaniały dokumentalista.
Mokotowa, więc
Z samego Mokotowa. Maciej Makowiecki jest naszym gościem. Makowski, przepraszam. Makowiecki, przepraszam. Maciej Makowski jest naszym gościem. Z Maciejem, z Maciejem namawialiśmy się e, e, od dawna, że chciałby coś tu przeczytać i cieszę się, że dzisiaj mógł przeczytać i będzie jeszcze mógł przeczytać fragmenty z twórczości Gustawa Herlinga-Grudzińskiego. Jak Państwo zobaczycie, już jest poprawnie nazwisko. Co, takie są, takie są, bo był Grudziński. Tylko ja wyłapałem właściwie, chociaż ta tablica jest od kilku dni, ale nikt nie zauważył. Proszę Państwa, dzisiaj obchodzimy stulecie urodzin wielkiego dramaturga, pisarza, patrioty. dwudziestego maja byłyby dokładnie, były dokładnie urodziny mistrza i z Andrzejem spotkaliśmy się już dawno i namawialiśmy się na to, żeby, żeby w takiej kolejności i takie właśnie dokumenty pokazać. Jeszcze raz Ci dziękuję, Andrzeju, dziękuję Ci, Macieju. Natomiast właściwie rozmawialiśmy, że po tym, po tych dwóch dokumentach trzeba byłoby wyjść i zostać samemu. Ale też, no też można byłoby tę rzeczywistość zagadać. Natomiast myśmy się umówili, że może Państwu oddamy głos na początek i może Państwo chcecie coś powiedzieć i zdjąć odium od prowadzącego i może tak.
Moja prośba jest właśnie taka, żeby trochę złamać taką zwykłą konwencję tego typu spotkań i po prostu zacząć może właśnie od tego, bo mnie interesują Państwa jakieś refleksje, może są jakieś pytania do mnie czy coś takiego, więc może zacznijmy od, od tego, ponieważ my oczywiście mamy pewien już napisany scenariusz z Arturem, możemy oczywiście zabawić Państwa rozmową między sobą, ale myślę, że ciekawsze będzie takie rozwiązanie.
Przepytywania. Może ktoś z Państwa. O, proszę bardzo, oddamy mikrofon.
Ja przyznam, że... Ja przyznam, że ten film dokumentalny naprawdę mi się spodobał, to znaczy oba, ponieważ to był taki film bardzo spokojny, tam można było bardzo dużo myśleć, no i to był film naprawdę taki bardzo spokojny, jak już mówiłem, nie wiem, w którym trzeba było się troszeczkę nad tym zastanowić, no bo gdyby się nad tym nie myślał zupełnie tym filmem, to by się go nie zrozumiało zupełnie. Myślałoby się, że to takie tylko wspomnienia starszych, a trzeba troszeczkę pomyśleć i odnieść do zwykłego życia. Na przykład samotność. Z jednej strony boimy się samotności, chcemy mieć kogoś, a z drugiej strony czasami chcemy być sami samotni. No i także to pokazuje, że takie spokojne życie może być równie dobre co takie szalone jak niektórzy, a w niektórych wypadkach nawet lepsze. Cieszę się, że tutaj przyszedłem i dziękuję, że mogłem coś powiedzieć.
A jak pan ma na imię?
Igor.
Igor, a ile masz lat? Możemy mówić sobie po imieniu?
T czternaście, nazwisko Dżus Korociński.
czternaście. Świetnie. Zobacz, Andrzej, gdybyś zobaczył w mojej, w mojej notatki, to samotność, zobacz, jest podkreślona jako jedno z, z, ze słów, które chciałem podjąć. Bardzo ci dziękuję, Igor, że, że, to, że, że o tym powiedziałeś. Ktoś z Państwa? No to teraz po, podwyższyliśmy poziom. Teraz Państwo, tak, tak, podajemy sobie mikrofon. Proszę powiedzieć imię i, i ile pan ma lat. Tak.
Bogusław Chomicki, siedemdziesiąt siedem, rówieśnik właściwie całej epoki komunizmu i dlatego zawsze cenię odkrywanie tej historii, bo my, moi rówieśnicy, całe swoje dzieciństwo i właściwie potem życie przeżywaliśmy w cieniu wojny z Niemcami, a tymczasem okazywało się, że w tle była ta jeszcze inna strona, ciemna strona mocy po stronie wschodniej, o której całkowicie milczano przez te wszystkie lata. I, i takie książki, wspomnienia Herlinga Grudzińskiego o w sowieckich gułagach, czy Sołżenicyna, czy innych pisarzy, dopiero odkrywały nam tą straszną prawdę. Ja nie umniejszam tej strasznej prawdy, która szła od zachodu, ale ta ze wschodu no była To już trudno oceniać, ale chyba wielokroć straszniejsza, bo po pierwsze y, okrutna y, z, z samej fizycznej, że tak powiem, strony, a jednocześnie przemilczana, ukrywana, a ci, którzy z naszymi ojcami i braćmi robili takie okrutne rzeczy, kazali, y, y, nam kazano nazywać ich naszymi przyjaciółmi i braćmi. I to właśnie było straszne. Dziękuję.
Jeśli pan pozwoli, to wprawdzie nie było, za chwilę, nie, nie było pytania do mnie, ale ja to chciałem jakoś skomentować, ponieważ to też obudziło jakieś moje refleksje. Ja jestem od pana niewiele młodszy. No i tak akurat się złożyło, że książkę Inny Świat przeczytałem, nie mając, nie wiem, czternaście, a może piętnaście lat. No wiadomo, że ona była na indeksie, że nie, nie było takie łatwe, ale to zrobiłem. Co ja z tego zrozumiałem, tego już nie wiem nawet, ale na pewno coś, coś z tej książki zostało we mnie, takiego właśnie, co po, po, po latach wielu, wielu spowodowało, że, że, że właśnie chciałem zrobić film o tym pisarzu.
Mhm. Proszę bardzo.
Julian Srebrny, też bardzo wiekowy, siedemdziesiąt osiem lat. Muszę powiedzieć, że tak jak ten film o Gustawie Herlingu-Grudziński zrobił na mnie wrażenie, ale w zasadzie głębią intelektualną także i pewnie nie potrafię tak ładnie powiedzieć jak młodszy kolega, ale pewnie to samo, jakieś te wrażenia i te całe, całe to życie przez tyle lat. Ale muszę powiedzieć, że jestem chyba pod dużo większym wrażeniem tego drugiego filmu. Takie człowieczeństwo mimo tej koszmarnego życia. Znaczy trudno, on tego nie określa jako koszmarne życie, ale jestem pod olbrzymim wrażeniem. Dziękuję Ci, Andrzeju, za taki, za ten drugi film także, bo to po prostu jest coś tak ponadczasowego.
Ja bym chciał właśnie może skomentować to krótko, ten drugi film. Już nie lękam się nic. Otóż e, ja nie chcę i nie, nawet nie potrafię, nie będę wartościował jakby tych obu filmów. E, mogę tylko powiedzieć jakby co to dla mnie znaczyło. Otóż e, ja robiłem dokumentację do, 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 do tego filmu o Herlingu. I w ramach tej dokumentacji właśnie pojechałem do Jercewa, które wtedy widziałem po raz pierwszy. A to było lato dziewięćdziesiątego czwartego roku. I pojechałem tam z Mariuszem Wilkiem. I Mariusz Wilk poznał mnie z tym właśnie Yy, z bohaterem tego drugiego, z Fran-, Frankiem Tytuszem.
Franciszek.
I no ja, ja po prostu oniemiałem jakby właśnie na tą historię, ponieważ to jest historia jakby tak, taka z samego dna piekła. To jest historia nie, nie, niesamowita. I już wtedy pomyślałem, że jeżeli, bo jeszcze wtedy nawet nie wiedziałem, czy będę robił ten film o Herlingu, że jeżeli będę ten, robił ten film a, i y, pojadę do Jercewa, a już ja miałem, już ten film był napisany, więc ja wiedziałem, że tam będą trzy jakby sekwencje: polska, neapolitańska i rosyjska. Więc a, postanowiłem, że po prostu zrobię o nim film. I y, w rezultacie było tak, że y, jak już pojechaliśmy na te zdjęcia, myśmy mieli bardzo mało, bardzo mało dni zdjęciowych i bardzo niedużo taśmy. Ten film jeszcze był robiony na taśmie filmowej, a nie na żadnym wideo.
To jest dziewięćdziesiąty piąty rok.
I tak. Tak, i właśnie jesienią właściwie późną, bo to nawet nie była zima, tylko to, to był listopad, jak myśmy tam dotarli. No ale to na filmie wygląda jak zima i to była zima, no taka, uff, takie było ponad dwadzieścia minus stopni i, i ta kamera też nam tam zamarzała chwilami. I bo raczej, bo to, to wszystko jest sprzęt wymyślony przez ludzi, Europejczyków, którzy nie rozumieją, że są takie temperatury. I na skrawkach, na resztkach tego materiału, który mi został po prostu, zrobiłem ten, ten, yy, zrobiłem zdjęcia. E, I mieliśmy bardzo na to mało czasu. Te, ten film powstał, w, właściwie trudno nazwać, właściwie nawet nie wiem, czy to można powiedzieć, że to jest film. To było nasze spotkanie, które myśmy filmowali, myśmy w nim uczestniczyli, piliśmy wódkę, tak jak, jak nasi bohaterowie również. I zrobiliśmy ten film w, nie wiem, w pięć godzin czy coś takiego. I właściwie też na, bo normalnie w takim dokumentalnym filmie, jak myśmy wtedy robili, to mniej więcej stosunek taśmy, zużycia taśmy był tam powiedzmy jeden do siedmiu, jeden do ośmiu, prawda? A tutaj właściwie myśmy zrobili to w takim stosunku jeden do jeden niemalże. No wiedziałem, bo to był już przedostatni dzień naszej, naszych zdjęć. Ja wiedziałem, tam zresztą strasznie krótko trwała ekspozycja. Ekspozycja Światło się zaczynało gdzieś o godzinie jakiejś dziesiątej i o trzeciej, w pół do czwartej było kompletnie ciemno, więc to musieliśmy jakby się zmieścić w tej luce. No, no i, i ten film powstał, ja go zrobiłem po prostu na własne ryzyko, bo nie miałem na niego zamówienia. No i potem zresztą to dosyć długo trwało, zanim to jakoś udało się sprzedać. No ale no właśnie ten film o Herlingu jeszcze to jest w miarę znany, bo on był po, po, pokazywany wielokrotnie w telewizji i jest też na tej mojej, w tym moim boksie wydanym przez Narodowy Instytut Audiowizualny, gdzie wyszło moich dwanaście filmów. Natomiast ten film o Franku Tytuszu jest w ogóle prawie nieznany i, i on właśnie, uważaliśmy tu z Arturem wspólnie, że warto go pokazać i bo ja, ja traktuję to jako właśnie awers i rewers tej samej historii.
Proszę bardzo. Ktoś, o, tak, pani. Jak pani ma na imię?
Ja mam pytanie. Um, e, Pola i mam trzynaście prawie już lat.
Jak pani ma na imię? Ile ma pani lat?
Um,
Będzie taki moment, kiedy pani będzie mówiła, nie mam jeszcze pięćdziesięciu.
<laughs> um, ja mam takie pytanie. Gdy pierwszy raz już pan spotkał tą osobę, tego Franciszka, jakby poznał go pan i jego charakter, to czy jakby już na tym pierwszym spotkaniu miał już jakby, gdy pan postanowił, że nakręci pan o nim film, to jakby, bo czasami jest tak, że po prostu trafiamy na jakąś osobę i już mamy e, taką wizję tego wszystkiego. I czy pan już miał od razu taką wizję tego całego filmu, czy musiał...
Czy wpadliście na siebie przypadkiem, czy to było...
Nie, ja rozumiem, o co pani pyta.
Tak.
<clears throat> Jak powiedziałem, zobaczyłem faceta, którego widziałem po raz pierwszy. Spędziliśmy parę godzin, wypiliśmy, nie wiem, parę litrów wódki, bo to było nas tam kilku. I po prostu zakochałem się w nim i pomyślałem sobie, że muszę ten film zrobić. Ja go nie miałem wtedy, tak jak właśnie Herling był napisany, wymyślony od początku do końca. Tutaj ja wiedziałem tylko tyle, że musimy, musimy się spotkać i musimy zacząć ze sobą rozmawiać. I dokładnie ten film, właściwie można powiedzieć reportaż bardziej, jest opisem zdarzeń w czasie linearnym, prawda? Początek jest taki, że my sobie siedzimy naprzeciwko siebie i rozmawiamy. On opowiada mi swój życiorys, opowiada mi o tych swoich strasznych tych Po czym nagle się robi jakieś przyjęcie, prawda? Jest jakiś stół, siadamy do tego stołu, wszyscy. Operator, y, y, dźwiękowiec, Ania Wojdat, kierowniczka produkcji. Y, no i po prostu z nimi rozmawiamy, pijemy i tak dalej. Przywiózł nam ta, na, nas tam człowiek, który był na, naszym takim opiekunem z ramienia, ja chciałem powiedzieć K G B, ale to już oczywiście nie było K G B, tylko to było F S B, bo to już nie było Związku Sowieckiego, tylko to już była Rosja niby wolna. I, i ten człowiek nas tam zawiózł i potem byśmy się umówili, że jak tam właśnie o jakiejś godzinie, że on przyjedzie nas odebrać, bo to tam myśmy... No, no, no i tyle. Ja, dla mnie to było też niesamowite przeżycie, kiedy ten człowiek, który z tą władzą sowiecką właśnie to miał, co miał, on do dzisiaj, zresztą w tym filmie to, to jest ten moment, który dla mnie jest najbardziej wstrząsający, jak on mówi o Stalinie. Mówi ten wąsaty diabeł, ale zastanawia, głos mu więźnie, prawda? On do dzisiaj nie, nie potrafi tego wymówić. I tak samo on się do dzisiaj boi władzy jakiejkolwiek. E, I no i tyle. Przyjechał ten, ten nasz kapitan z K G B, a właściwie już z Federacyjnej Służby Bezpieczeństwa, czy Federalnej. E, I ten Franek po prostu e, nagle zamienił się w taką bryłę lodu. Znaczy to wszystko jakby co, co było przed chwilą, co było y, taką jego ekspresją, y, co było jego prawdą o nim, nagle to się wszystko za, zatrzymało. Czy to jest wystarczająca odpowiedź?
Pola, dziękujemy bardzo. Proszę bardzo.
Krystyna, lat, Krystyna Wilczyńska, lat niestety siedemdziesiąt dziewięć.
Ale nie całe siedemdziesiąt dziewięć.
Ale ja, ale ja bym prosił, żeby, żeby Państwo nie mówili, ile macie lat, bo to nie ma
No nie, właśnie. Ja
Ja chciałem
znaczenia.
chciałam panu
usłyszeć od tych młodych.
Chyba że ktoś chce.
bar- ja chciałam panu bardzo serdecznie podziękować, w szczególności za ten drugi film, który jest niezwykle wzruszający, niezwykle prawdziwy.
Miałam nadzieję, że ten człowiek zachował w sobie radość życia, natomiast to, co pan powiedział, jest bardzo smutnym zakończeniem tego filmu. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Ale ja myślę, że on zachował radość życia właśnie. Jednak to, wie pani, to, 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 że ja powiedziałem, że on się po prostu zmroził na widok władzy, to jest co innego. On, on ma właśnie swoją, ma prawdziwą radość życia. Tam y, y, jest człowiekiem pełnym ekspresji, tak mi się wydaje.
Mhm. Dziękujemy bardzo pani.
Anna Dudziuk, siedemdziesiąt dwa, choć pan powiedział, żeby nie mówić wieku, ale ja chciałam bardzo też za ten drugi film podziękować i chcę powiedzieć, że dla mnie on jest odpowiedzią na pewne pytanie, które zadawałam sobie bardzo wiele lat.
Dzień dobry.
Ja przez parę lat jeździłam systematycznie po parę razy do roku na Syberię i spotykałam tam różne osoby albo opowieści o różnych osobach, które zostały, które wyszły z łagru i zostały tam mieszkać. I na przykład tam już niestety tam aż nie dojechałam, ale na przykład jest opowieść o Magadanie, gdzie jest bardzo duża grupa takich ludzi.
No to Magadan jest jeszcze dalej, bo przecież Jelcewo jest.
Tak, tak. I, i są, i są jeszcze, jeszcze, jeszcze dużo trudniejsze warunki życia. I, no ale byłam w Jakucku na przykład, gdzie też nie jest wesoło, albo w Irkucku, gdzie też zima się zaczyna, jak mówiłeś o, o listopadzie, to zima się zaczyna w drugiej połowie września. I, no i dobrze, jeżeli się zacznie w drugiej połowie września. W Jakucku się mówi, że jest wiosna.